Siemanko wszystkim, Maciej Pietrewicz, kanał SFD. Dzisiaj wam pokażemy, w jaki sposób rozbudować duże ręce, aby ta łapa miała minimum 50 cm w obwodzie. Powiem, w jaki sposób trenować, aby się rozwijać. No i oczywiście zapraszamy Was na materiał. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach oraz propozycje na kolejne materiały również mile widziane. Zaczynamy. Ok, zaczynamy od modlitewnika. Modlitewnik, czyli pierwsze nasze ćwiczenie na biceps, ćwiczenie izolowane. Chciałbym, aby ta seria materiałów, aby generalnie ten materiał był takim, można powiedzieć, filmem, który nauczy Was, można powiedzieć, odpowiedniego podejścia, aby rozwinąć sylwetkę. Jeśli mowa o modlitewniku, dlaczego zaczynam od modlitewnika? Izolowane ćwiczenie, możemy dobrze się ułożyć, możemy bardzo mocno zaangażować nasz biceps bez oszukiwania całą resztą ciała, więc od tego oczywiście zaczynamy. Najlepiej wykonać to ćwiczenie jest <clears throat> w ten sposób, aby wbić się bardzo mocno w łapkę i aby uginać tylko i wyłącznie bicepsem. Wielu z Was robi w ten sposób, że ręka lata od góry do dołu, a my chcemy spokojnie ugiąć biceps, aby tą rękę zaangażować jak najmocniej. I to jest, można powiedzieć, niby banalne, natomiast z racji tego, że będziecie chcieli używać jak największych ciężarów, ta ręka będzie Wam uciekać. A to nic dobrego, bo niby ciężar będzie wyższy, ale biceps tego ciężaru dostanie nieco mniej. Więc my zaczynamy, wykonujemy to ćwiczenie w trzech seriach, zakres powtórzeń aż od 15 do 20 powtórzeń, więc musi palić, musi boleć i to jest rozwiązanie na łapy przy pierwszym ćwiczeniu. Dobra, słuchajcie, za chwilkę przejdziemy do drugiego ćwiczenia, będzie to uginanie na wyciągu, lekko łamany chwyt. Natomiast teraz jeszcze kilka słów dla osób, które może myślą, że to jest kolejny materiał, który jest po prostu treningiem ramion, gdzie znów jest są podawane kolejne metody, jakieś nie wiadomo jakie, jak te ramiona zbudować. Natomiast słuchajcie, ja jestem osobą, która nigdy nie charakteryzowała się rękoma, które miały duży obwód. Może to brzmi teraz abstrakcyjnie ze względu na aktualny rozmiar, ale po prostu jestem aktualnie, można powiedzieć, też zawodnikiem, czy nie startującym. I w tym sezonie startowym, gdzie zauważyłem, że waga na scenie, która wynosiła aż 118 kg, jednak jest wagą nadal zbyt niską i tych ramion również przy tej wadze brakuje. Dlatego teraz staramy się na priorytet tutaj nałożyć taki mocny nacisk, jeśli mowa o ramionach. Natomiast dlaczego jest to istotne? Słuchajcie, naprawdę jest wiele, wiele rozwiązań, jest wiele metod na ramiona, ale ja mogę wam powiedzieć, w jaki sposób ja te ramiona rozbudowałem na przestrzeni ostatnich 3 czy 4 lat. Zawsze to wszystko bazowało na dużym zakresie powtórzeń, na odpowiednim czuciu mięśniowym i czucie mięśniowe to oczywiście nie jest tylko i wyłącznie dopinanie, rozciąganie, bo to jest Zbyt lekki, zbyt delikatny bodziec, aby tą rękę zaangażować do wzrostu, rozrostu i tak dalej. Ta ręka musi być angażowana naprawdę na wysokich zakresach powtórzeń, ale również z dużym ciężarem. Jak to połączyć? Zazwyczaj proponuję, teraz widzieliście może delikatnie inaczej, ale proponuję, aby rozpoczynać trening ramion od ćwiczeń, które pomogą nam na wygenerowaniu dużej siły w naszych ramionach, a później, gdy już przy bazowym ćwiczeniu, pierwszym ćwiczeniu, ewentualnie tym izolowanym, ta siła już będzie na wysokim poziomie. Kolejne ćwiczenia możemy robić również z dużą siłą, ponieważ te ćwiczenia nabudowały tej siły, na wysokim zakresie powtórzeń. To wszystko fajnie razem łączymy i dzięki temu te ramiona dostają duży ciężar, duży zakres powtórzeń, palą bardzo mocno, dostają bardzo dużo substancji odżywczych właśnie do mięśni, w ten sposób właśnie dostarczamy. I to jest według mnie jedyny słuszny sposób na ramiona. Jeżeli nie jesteście genetykami, musicie próbować, musicie znaleźć rozwiązanie takie idealne dla siebie. Natomiast pamiętajcie, sztywny plan treningowy przez dobre 3-4 miesiące, bez jakichkolwiek zmian, wyciąganie wniosków i dopiero później możemy zobaczyć, ten plan po prostu działa. A teraz przejdziemy do ćwiczenia numer 2, tak jak powiedziałem. To ćwiczenie będziemy wykonywać również w trzech seriach, zakres 12-15 powtórzeń w dwóch pierwszych i ostatnia seria, trzecia, 15-12 powtórzeń. Tutaj oczywiście istotne jest to, aby nadgarstki zagiąć ku, można powiedzieć, swojej osobie. Łokcie wysuwamy do przodu. Niektórzy mówią, że łokcie powinny być, można powiedzieć, delikatnie z tyłu i powinniśmy uginać z łokciem w miejscu, natomiast ja uważam, że idealne rozciągnięcie będzie tutaj i w ten sposób zaangażujemy również szczyty bicepsów, więc wykonujemy to ćwiczenie właśnie tak. Barki są ściągnięte do tyłu, czyli sylwetka jest w ten sposób wyprostowana, klatka piersiowa jest do góry i nie oszukujemy, wykonujemy wszystko tylko i wyłącznie naszym bicepsem. 12-15 ruchów i ostatnia seria 15-20. Wszystko musi palić bardzo mocno. Jeżeli nie pali, ręka nie urośnie. Proste rozwiązanie. No i słuchajcie, generalnie mamy tutaj taki mały zamysł, mały pomysł, który również pojawi się już w takiej, może być szersze omówienie w kolejnym materiale. Natomiast chcielibyśmy się zająć na tym kanale treningami. Natomiast nie typowo treningami, jakie widzicie dzisiaj, to jest może być taki wstęp do tego, czego byście się spodziewać, natomiast chcielibyśmy zająć się treningami z innymi osobami. Inne osoby, czy mam na myśli oczywiście osoby zaawansowane, osoby, które są w stanie przekazać Wam dużą dawkę wiedzy, osoby, które są zmotywowane do treningu i osoby, które, mam nadzieję, podołają na ciężkich treningach, więc będziemy zbierać na pewno zawodników, będziemy jeździć i odwiedzać wiele osób. Mam nadzieję, że to się przełoży oczywiście na Waszą wiedzę, mam nadzieję, że przełoży też na moją wiedzę, ponieważ człowiek uczy się zawsze, więc nie ma co ukrywać, ale sam jestem ciekaw. No i co? Mam nadzieję, że tego typu materiał pojawi się dość szybko, ale oczywiście w komentarzach dajcie propozycje, z kim chcecie zobaczyć tego typu materiały, z kim chcecie zobaczyć nagrywki, z kim mamy zrobić łapy, klatę, nogi, jakiekolwiek partie i oczywiście będziemy to realizować. Za chwilę zajmiemy się ćwiczeniem numer 3. Będą to młotki, młotki klasyczne z hantlami. Za chwilkę wytłumaczę Wam, jak je wykonywać, natomiast myślę, że to takim słowem wstępu przejdziemy dalej i tam już rozwiniemy się dość mocniej. Ok, słuchajcie, więc mamy ćwiczenie numer 3. Ćwiczenie numer 3 wykonamy sobie aktualnie się w dwóch seriach, ponieważ wszystkie serie, które wykonywaliśmy, były seriami roboczymi. Pamiętajcie, serie robocze to są serie, które wykonujemy do upadku mięśniowego, więc upadek mięśniowy daje nam już na tyle duży stres dla organizmu, na tyle duży bodziec, że oczywiście nie jesteśmy w stanie wykonywać większej ilości serii tych właśnie właściwych, tych roboczych.
Tylko wyłącznie dlatego, że nasze mięśnie nie będą się odpowiednio regenerowały, a wiadomo, bicepsy czy tricepsy nie są wielkimi partiami mięśniowymi, więc ja tutaj jakby, można powiedzieć, ograniczam się do 8-10 serii, w zależności od tego, jak się odżywiam i tak dalej. Teraz wykonamy dwie serie uginania młotkowego, typowego po prostu prostego młotka. Każdy to ćwiczenie zna, każdy zna również uginanie sztangą, natomiast są to dwa ćwiczenia, które są najbardziej popularne i są wykonywane bardzo nieodpowiednio. Słuchajcie, wielu z Was wykonuje młotki w taki sposób, że po prostu uginacie to w ten sposób, jak najwyżej. Chcecie tak jakby hantel wyrzucić aż za wasz bark, za plecy. A musimy zrobić to tak samo, jak robiliśmy przy modlitewniku, czy również przy uginaniu na wyciągu. Siadamy wyprostowani, barki są ściągnięte i wykonujemy ruch bicepsem. Ruch bicepsem jest dotąd. Tu już mamy ugięty cały biceps, wyżej to już jest praca łokcia i praca barku i nawet bym powiedział klatki piersiowej delikatnie, więc uginanie młotkowe powinno wyglądać w ten sposób i wykonujemy sobie to ćwiczenie na zakresie również dość wysokim, czyli około 15-20 powtórzeń. Ja nie ukrywam, że czasami bywały nawet takie treningi, gdzie zakres powtórzeń był od 20 do 25, ale widziałem, że naprawdę to wpływa dość pozytywnie na rozwój mojego ramienia. I teraz jak widzicie, robimy jedną ręką 15 ruchów, drugą trzymamy i wykonujemy za chwilę kolejną rękę, również to 15 ruchów, nadal trzymając, więc pozycja wyprostowana i tak powinno wyglądać uginanie młotkowe. I właśnie z takim tempem, spokojnym tempem. Ok, teraz mamy tricepsy, więc oczywiście zajmiemy się tutaj linkami. Linki, czyli też coś, co jest często negowane przeze mnie. Ja tutaj nie chcę mówić, że linki nie są czymś dobrym, są czymś dobrym, natomiast pamiętajcie, że jeżeli trenujemy na linkach, również musimy trenować ciężko. My akurat dzisiaj linek użyjemy tylko i wyłącznie po to, aby te tricepsy rozgrzać. Rozgrzewamy je tylko i wyłącznie również po to, powtarzając się raz jeszcze, aby czuć je jeszcze lepiej w kolejnych ćwiczeniach i aby kolejne ćwiczenie było ćwiczeniem ciężkim, ciężkim i bez kontuzji, więc musimy zająć się tym delikatnie lżej na samym początku, ale również ciężko. Słuchajcie, mamy tutaj na siłowni Stars Gym, oczywiście w Białymstoku, o tyle fajne maszynki typu Free Motion, że możemy wykonać sobie ściąganie linek, ale po skosie oburącz. Zwróćcie uwagę, że mój łokieć kompletnie się nie rusza, łokieć ciągle jest w stałej pozycji. Jedynie kiedy łokieć możemy przenieść do przodu, aby rozciągnąć jeszcze mocniej triceps, to jest moment tutaj. Później robimy znów ściągnięcie tricepsami i w ten sposób rozgrzewamy nasze tricepsy do wstępnej pracy. Przygotowujemy do wstępnej pracy, aby resztę treningu wykonać bardzo ciężko. Również, co jest bardzo istotne przy treningu tricepsów, tutaj będę mówił oraz robił, więc może to być delikatnie takie pogmatwane, ale słuchajcie. Triceps trzeba rozciągać tu, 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 tu. Idziemy aż tutaj do samej góry i teraz triceps mamy rozciągnięty, dopiero robimy ściąganie. Nie robimy czegoś takiego, że robimy tutaj półruchy, nie robimy podskakiwania z łokciami i nie robimy, tak jak powiedziałem jeszcze wcześniej, raz jeszcze powtórzę, półruchów. To nie jest ruch tricepsem. Ruch tricepsem jest aż do tego momentu i ściągamy. I w ten sposób wykonujemy sobie dwie serie w zakresie 12-15 powtórzeń I ostatnią serię wykonamy sobie tą drugą z podwójnym dropsetem, czyli generalnie od razu po serii roboczej zmniejszamy ciężar o 30%, robimy do upadku mięśniowego, znów zmniejszamy i do upadku i przechodzimy do ćwiczenia numer 2. Ok, więc tak jak wcześniej wspomnieliśmy, jestem świeżo po sezonie startowym, może nie tyle co świeżo, co mamy już czwarty miesiąc okresu masowego. Ta waga aktualnie oscyluje w granicach 135 kg, więc jest to okres masowy, który można powiedzieć jest mocno nadmuchany wodą. No oczywiście widzę, że ten rozmiar również się poprawia, więc kilka słów może o aktualnej masie. Kaloryczność podczas okresu masowego u osoby takiej jak ja, z moją wagą i z moimi predyspozycjami do rozbudowy masy mięśniowej, to jest około 1000 gramów węglowodanów, około setka, 150 gramów tłuszczy oraz białko na poziomie 400 gramów na dzień. Tak kaloryka wygląda, ta kaloryczność przedstawia się w ten sposób właśnie przy dniach treningowych. Nie jest to łatwe do przejedzenia, nie jest to nic prostego, nie jest to nic przyjemnego. I czy ważymy dużo, czy ważymy mało, czy jesteśmy osobami zaawansowanymi, czy nie, zawsze to jedzenie podczas okresu masowego jest męczące. W moim wypadku bardzo męczące. Nigdy nie było tak, że okres masowy wykonywałem w inny sposób, zawsze to działało tylko i wyłącznie, gdy, można powiedzieć, jadłem bardzo, bardzo, bardzo dużo. Natomiast sezon startowy, który zakończyłem w czerwcu, był na tyle sezonem udanym i na tyle z tego sezonu zadowolony, że udało się względem poprzedniego roku dołożyć 5 kg masy mięśniowej, co jest dość dużym wynikiem, dość sporym, takim można powiedzieć moim prywatnym sukcesem. Jednak fajnie, że się udało się dołożyć, ta ciężka praca nie poszła na marne. Natomiast były 3 starty bądź 4 starty i na wszystkich startach udało się również uplasować tej takiej top 3, takiej, no można powiedzieć tej trójce, czołowej trójce. Natomiast apetyt jest na więcej. Kolejne starty na pewno pojawią się w kolejnym roku. Mam nadzieję, że to będzie okres jesienny. Chciałem przygotować teraz podczas okresu letniego. Okres letni, czyli można powiedzieć taki okres, można powiedzieć taki weselszy, nie aż tak depresyjny, więc też tą redukcję jest łatwiej wykonać, mimo że jest wiele pokus. Natomiast patrząc przez to wszystko przez pryzmat zawodniczy, jest to według mnie łatwiejsze, w ten sposób też również postaram się zachować właśnie przy kolejnej redukcji. Teraz, jak powiedziałem wcześniej, staram się zwiększyć ten gabaryt, więc zajmiemy się drugim ćwiczeniem na triceps. Będzie to Francuz oburącz hantlem. Normalnie używałbym tutaj takiego siedzonka z oparciem. Mamy tutaj na siłowni właśnie dostęp do tego typu sprzętu, natomiast nie mamy, więc zrobimy sobie delikatnie mniejszym ciężarem, ale pokażę Wam przynajmniej technikę, jak to odpowiednio wykonywać. Dobra, zwróćcie uwagę, łapiemy sobie tutaj po bokach, podajemy sobie sami. I teraz tak, łapiemy sobie, tak jak widzicie, dłońmi tutaj dookoła cały hantel. Jesteśmy na maksa wyprostowani, brzuch jest nasz napięty i łokieć jest również nieruchomo. Robimy ruch taki prostujący do samej góry i znów ponownie do samego dołu rozciągamy triceps. Zwróćcie uwagę, aż do samego dołu. Znów robimy aż praktycznie przeprost. Mówię przeprost, bo większość osób przy przeproście wykona i tak odpowiedni wyprost, bo przeprost tutaj będzie ciężki do wykonania. I w ten sposób wykonujemy to ćwiczenie. Tutaj zakres powtórzeń delikatnie niższy, ale po to rozgrzewaliśmy triceps. I generalnie przy seriach roboczych wykonujemy około 8-10 powtórzeń, maksymalnie 12. Jest to ćwiczenie takie typowo, typowo siłowe na tricepsy.
Ok, słuchajcie, wiem na pewno, że wiele osób kojarzy mnie z kanału Real Progress. Kanał Real Progress, czyli coś, co udało się założyć około 2 lata temu, bądź 3 lata temu, jakiś taki okres czasu. No i generalnie ja jestem osobą, która w internecie nie gryzie się w język i jestem osobą, która bardzo dużo mówi o dopingu. Nie chcę tutaj ukrywać, że wszystko jest jakby zbudowane naturalnie. Nie chcę mówić, że robimy wszystko na sucho, że kurczak z ryżem spowoduje, że taka ręka będzie, no można powiedzieć, widniała u Was również jakby pod koszulką. Doping, trening, dieta to są wszystkie, można powiedzieć, takie nieodzowne elementy do tego, aby wyglądać naprawdę bardzo, bardzo mocno ponadprzeciętnie, po prostu jak zawodnik. Ja zawsze byłem osobą, która, tak jak powiedziałem wcześniej, nie gryzła się w język, ale byłem też osobą, która nie lubiła owijania w bawełnę i nie byłem osobą nigdy, która akceptowała po prostu takie namawianie, zachęcanie ludzi na jakiekolwiek wszystkie, można powiedzieć, możliwe produkty, że to zdziała cuda, że potem będzie tak, a potem będzie tak. Ja byłem zawsze osobą, która chciała wszystkich uświadamiać, co jest prawdą, w jaki sposób zostało to osiągnięte, no i można powiedzieć, jaki jest taki, można powiedzieć, główny cel osoby startującej, gdzie również skupiałem się u siebie zawsze na materiałach, na aspekcie zdrowotnym, aspekcie finansowym, bo również sporo to kosztuje, aspekcie, można powiedzieć, tego, jak podejść do wszystkiego w odpowiedni sposób, aspekcie psychicznym, to wszystko jest bardzo istotne. No i u mnie na kanale tego typu materiały się pojawiały. Nie ukrywam, że również z gośćmi, z którymi będziemy nagrywać treningi, chciałbym również, można powiedzieć, delikatnie ich tutaj uszczypnąć, zapytać o parę tutaj takich ciekawych smaczków, jeśli mowa o właśnie dopingu, treningu czy diecie. No i na tego typu zagadnieniach będziemy się również skupiać. Ja na pewno, tak jak powiedziałem wcześniej, na sucho wszystko zbudowane nie jest. Zostało wszystko budowane przez bardzo długi okres czasu, nadal jest budowane, nadal jest bardzo ciężko przekroczyć te granice, te bariery. No ale my postaramy się tutaj pokazać Wam na pewno od strony treningowej i ewentualnie od strony suplementacyjnej oraz tej żywieniowej, w jaki sposób wszystko wymaksować, po prostu zrobić tak, aby te efekty były najlepsze, jakie tylko mogą być. I mam nadzieję, że tym się z Wami podzielimy. A tak jak powiedziałem wcześniej, ja na pewno w język gryźć się nie będę, tylko będzie sama prawda, szczera prawda, tak jak zawsze to było w wszystkich moich materiałach. Teraz lecimy na ćwiczenie numer 3, ściąganie na triceps wąskim chwytem, ćwiczenie ostatnie, wykonywane również w trzech seriach, zakres powtórzeń od 10 do 15 i za chwilkę sobie to zrobimy. Jeszcze podsumujemy sobie ten materiał kilkoma słowami, bo jeszcze chciałbym kilka informacji Wam powiedzieć, ale jak słyszycie, ledwo oddycham. Kondycja jest jaka jest, natomiast wrócimy do tego za chwilkę. Ok, no i mamy ćwiczenie numer 3, tak jak powiedziałem wcześniej, ściąganie triceps, wąski chwyt, delikatnie łamany. Ćwiczenie nasze ostatnie przy dzisiejszym treningu, w zależności oczywiście od planu treningowego, tego jak to wszystko wygląda, czy jemy dużo, czy jemy mało, czy jest to redukcja, czy jest to okres pasowy. Wszystko to się zmienia, bądź czasami zostaje stałe, natomiast zmieniają się ilości serii oraz ilości powtórzeń. Wszystko zależy oczywiście od tego, w jakim okresie się znajdujemy. Aktualnie okres pasowy, więc zakres powtórzeń, powiedziałem, delikatnie niższy przy tricepsie, przy bicepsach bardzo wysoki, no ale robimy to, co działa, to, co jest sprawdzone na nas samych, no i przechodzimy do ćwiczenia. Również klatka piersiowa na maksa do góry, barki do tyłu i robimy typowy przeprost w tricepsie. Zwróćcie uwagę, łokieć mamy w miejscu, robimy mocny przeprost i trzymamy łokieć non stop, tutaj nie leci nam gdzieś tutaj, ręka nie ucieka nam do przodu, nie robimy takich ruchów. Może zrobimy inaczej, zrobimy tak, jak wszyscy wykonują to ćwiczenie. Jest robione to w ten sposób Ewentualnie tak. Czy sobie typowy przeprost. Wizualnie to wygląda dobrze, bo wizualnie patrząc nawet na takie tutoriale, poradniki internetowe, to będzie wyglądało jeden do jednego bardzo podobnie. Natomiast my chcemy zrobić to typowo technicznie, czyli rozciągamy triceps, aby rozciągnąć triceps, łokieć stoi nieruchomo, zostaje nieruchomo i robimy przeprost. I seria powinna wyglądać właśnie w ten sposób. Tak jak mówiłem wcześniej, zakres 10-15 ruchów. Na pewno nie więcej, na pewno nie mniej. I tak to wygląda. Ok, a więc widzieliście trening ramion w moim wykonaniu, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, chciałem tutaj skupić się na przekazaniu Wam takich podstawowych tipów, jeśli mowa o treningu ramion. Sam jestem osobą, jeszcze raz to powtórzę, która nigdy tych ramion dużych nie miała, te ramiona rozbudowałem właśnie tego typu metodach treningowych, więc dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało. My zajmiemy się teraz, można powiedzieć, jeszcze takim delikatnym rozciąganiem, takim potreningowym zapleczem prozdrowotnym. Natomiast słuchajcie, trzy ćwiczenia, tak jak widzieliście, na biceps, trzy ćwiczenia, triceps, bicepsy, wysoki zakres powtórzeń oraz duże ciężary, tricepsy, mniejsze zakresy powtórzeń, również duże ciężary. Pamiętajcie, ręka, mimo tego, że jest małym mięśniem, powiedziałem wcześniej, nie może być bardzo mocno przetrenowywana, natomiast z drugiej strony ręka musi palić, ręka musi boleć i duży zakres powtórzeń to jest coś, co zawsze zbuduje tą rękę. I widzę to po wielu zawodnikach, widzę to po wielu podopiecznych, no i widzę to również oczywiście u siebie, więc duży zakres powtórzeń. Dajcie znać w komentarzu, czy trening tego typu Wam się podoba. Spróbujcie treningu, też dajcie znać, czy był ciężki, czy jednak nie. Natomiast pamiętajcie, ręka musi być duża, o rękę dbamy, wszystko musi być duże, ale ręka to podstawa. Więc dzięki Wam bardzo. No i co, widzimy się za chwilę. Ok, pierwszy materiał treningowy mamy już za sobą. Kolejne materiały treningowe na pewno pojawią się z moim udziałem oraz oczywiście z udziałem gości. Jeszcze raz przypominam, dajcie znać w komentarzach, z kim chcecie zobaczyć pierwszy materiał treningowy. Na pewno wyjdziemy ku Waszym oczekiwaniom. No i co? Siłownia STARS Gym, bardzo, bardzo, bardzo mocno dziękujemy za to, że mogliśmy wykonać ten trening. Oczywiście będziemy tutaj widywać się częściej. Dajcie znać w komentarzach raz jeszcze, jakie materiały, jakie partie treningowe, to co Was najbardziej interesuje, ponieważ ta seria, może być treningowa, może być naprawdę bardzo ciekawa i tworzymy to tylko i wyłącznie dla Was. No i co? Subskrybujcie kanał, dawajcie lajka, dawajcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i co? Widzimy się w kolejnym materiale. Maciej Pietrewicz, dziękuję Wam bardzo. Siemanko.